Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku cyklu Pamiętnik z kryzysu. Dzisiaj Was zabieram na spacer po pięknych tureckich plażach. No może nie takich pięknych, ale zaraz sami się o tym przekonacie. Startujemy. A zaczynamy dzisiaj od... I w sumie to nawet sam nie wiem, od czego powinniśmy zacząć, bo tyle się wydarzyło od naszego ostatniego spotkania, że to głowa mała. W sumie to pamiętnik z kryzysu powinien być chyba co tydzień, żeby nadążać za tymi wszystkimi wydarzeniami. No ale może zacznijmy sobie tradycyjnie od czegoś dobrego, czyli od Niemców i tego, jak teraz im jest bardzo źle. Oczywiście mówię to ironicznie, bo czasami w komentarzach pojawiają się głosy, że jak tak mogę się cieszyć z niemieckiej katastrofy, kiedy oni są naszym głównym partnerem handlowym i my dostaniemy rykoszetem. No oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, dlatego mówię, że mówię to ironicznie, bo jak sobie zobaczymy na dane eksportowe, no to Niemcy biją innych partnerów na głowę. Niemcy biorą od nas 28% naszego eksportu, później jest długo, długo nic i dopiero później pojawiają się Czechy, Francja i Stany Zjednoczone. Każdy z nich jest odpowiedzialny za około 6% naszego eksportu. Ale myślę, że radość z ich biedy jest jak najbardziej uzasadniona, chociażby przez to, że nas wszystkich w to wpakowali, nawet jak nam przyjdzie przy tym trochę pocierpieć. A o co konkretnie chodzi? Ano między innymi o cyrki z gazem. Tak długo jak Niemcy handlowali ruskim gazem, tak długo ten był ekologicznym, błękitnym paliwem. Były przecież nawet dotacje na wymianę pieców z węglowego na gazowy, chyba nawet one jeszcze są cały czas dostępne. No ale odkąd Niemcy handlować tym gazem nie mogą, bo już gaz jest w Europie niedobry, teraz niemiecki pelet jest dobry i teraz każdy z was, no i w sumie z nas, bo ja też, zapłacimy nowy podatek, a tym podatkiem będzie podatek od ogrzewania. Podatek ten będzie również podatkiem od gazu, a w przeliczeniu na jeden dom wyjdzie to około 1200 zł rocznie samego podatku, nie licząc oczywiście ceny gazu. Drugim grzechem Niemców było wypchanie nas do głosowania za cłami na chińskie samochody, co my oczywiście z radością zrobiliśmy, a Niemcy się oczywiście wtedy wstrzymali. To, jak pewnie pamiętacie, wywołało odwet ze strony Chin, które zablokowały robienie biznesów z krajami, które poparły cła. Na czym zyskali oczywiście Niemcy, a my straciliśmy. Kolejnym grzechem to jest umowa z Mercosur, o której też już sobie tu rozmawialiśmy. To, co Niemcy sobie wymyślili, że jak nie mogą teraz handlować ruskim gazem, to będą sobie handlować samochodami i tanim jedzeniem z Ameryki Południowej, wytwarzanym za ułamek kosztów tych, które muszą ponosić nasi rolnicy. Polska oczywiście nagle się obudziła i w związku ze zbliżającymi się wyborami i nasi politycy nagle zaczęli sprzeciwiać się tej umowie. No ale skoro jest ona w interesie Niemiec, to raczej nie ma opcji, żeby ona została odrzucona. A jak sobie ostatnio rozmawialiśmy, nasi politycy zmienią zapewne zdanie po wyborach prezydenckich i umowa może wtedy przejść bez żadnych komplikacji. Póki co Unia Europejska wymyśliła, że podzieli umowę z Mercosur na dwie części, żeby było Można trochę zamącić wodę i łatwiej ją przepchnąć. Kolejny grzech to fanatycznie wciskany nam Zielony Ład, który wystrzelił nam w kosmos ceny energii i sprawił, że zarówno Niemcy, jak i my przestaliśmy być konkurencyjni na światowej arenie, a i tam, gdzie niedawno jeszcze wiedliśmy prym, czyli sprzęt AGD i meble, tracimy zupełnie konkurencyjność. Wynika to głównie z kosztów energii i dostosowania się do zielonych wymogów. Jak sobie zobaczymy, jak wzrosły koszty energii w ostatnim czasie, to aż się nóż w kieszeni otwiera. Najsmutniejsze jest to, że brednie, które opowiadali kapłani Zielonego Ładu, czyli obniżenie kosztów i podniesienie naszej konkurencyjności, okazały się zupełnie działać w odwrotną stronę. Koszty nam wzrosły, a <laughs> konkurencyjność spadła. Kolejnym przewinieniem Niemców jest afera z imigrantami. Najpierw sobie ściągali tych imigrantów do siebie, niby po to, żeby poprawić swoją demografię i zapewnić siłę roboczą, a później się okazało, że ci nowi Niemcy to tak do pracy za bardzo się nie garną, a integracja z Niemcami im nie za bardzo jest w smak, więc teraz mają problem, którym chcą podzielić się z całą Europą poprzez pakt migracyjny. Do nas już zaczęli po nocach przewozić imigrantów, a żeby było weselej, to zaraz przy granicy z Polską budują ośrodek, w którym będą lokować imigrantów, żeby ich stamtąd przewozić do Polski. Ja podejrzewam, że ten ośrodek nawet nie będzie strzeżony, więc oni sobie sami będą mogli sobie do nas przejść. Żeby było śmieszniej, to w Niemczech trwa właśnie kampania wyborcza, a w sumie to już się kończy, bo w niedzielę są wybory. I żeby za bardzo nie dać wygrać alternatywie dla Niemiec, czego panicznie boją się wszyscy przyspawani do koryta, to Scholz zapewnił, że Polska zapewniła go, że z otwartym sercem przyjmie każdego imigranta wysłanego nam przez Niemcy, co było chyba przypadkowym sprzedaniem <laughs> ustaleń z naszym rządem, który też prowadzi kampanię wyborczą, tym razem prezydencką, i zapewnia, że żadnego imigranta my nie przyjmiemy. Oczywiście nie możemy nie przyjąć imigrantów z niemieckiej puli, bo już się na to zgodziliśmy, a jeśli będziemy chcieli się stawiać, to za każdego imigranta będziemy musieli zapłacić karę. Rząd to wie i już stawia w Polsce 49 centrów dla imigrantów, w których będą mogli sobie swobodnie żyć na koszt podatnika, a wieczorem wychodzić na pobliskie miasta. A najtragiczniejsze w tej sytuacji jest to, że imigranci stali się elementem kampanii wyborczej. Wszyscy wiedzą, że są problemem, ale zamiast uszczelniać granice, to najzwyczajniej w świecie oszukują wyborców i grają w starą grę zwaną oby do wyborów. Po podsumowaniu tych wszystkich niemieckich grzechów mamy taki oto obraz naszego sąsiada. Tempo wzrostu PKB ujemne od 6 kwartałów. Stopa bezrobocia najwyższa od czasu Wielkiego Kataru. Udział przemysłu w PKB spadł od kilku kwartałów. Podobnie zresztą wskaźnik PMI dla przemysłu, który odzwierciedla nastroje menadżerów odpowiedzialnych w firmach za zakupy, który dalej utrzymuje się poniżej 50, która jest tą wartością oddzielającą złe czasy od dobrych czasów. Jeśli jest powyżej 50, to menadżerowie spodziewają się polepszenia warunków, a jeśli poniżej 50, to spodziewają się pogorszenia warunków w najbliższym czasie. No i na koniec tego wszystkiego jeszcze prądu im brakuje. Posłuchali się ekologów finansowanych z Moskwy i zamknęli elektrownie atomowe, nie mając alternatywy. I teraz niewiele brakuje, żeby Niemcy musieli siedzieć przy świeczkach po nocach. Oczywiście nie dotyczy to samych Niemiec, bo wszyscy cierpimy podobnie przez zielone szaleństwo i nadmiar regulacji w Europie, co widać idealnie na spadku europejskiego udziału w światowym PKB. O dziwo, po zwycięstwie Trumpa, do czego zresztą zaraz przejdziemy, nastąpiło jakieś gwałtowne otrzeźwienie. Nagle Donald Tusk się odpalił w sprawie Zielonego Ładu, że ten jest zły i zbyt ideologiczny. Zaapelował też, żeby zdrowy rozsądek znowu był ważniejszy niż ideologia. Oczywiście, jak się można było spodziewać, ekolodzy od razu zaatakowali premiera za to, że powiedział oczywistą oczywistość. Chodzi tu prawdopodobnie o to, że znaczenie ideologicznych kapłanów po takim ruchu drastycznie spadnie. Podobnie zresztą jak ich dochody. W podobnym tonie do naszego premiera wypowiedziała się zresztą Ursula von der Leyen, która powiedziała, że co prawda musimy dalej się trzymać Zielonego Ładu, ale musi on być bardziej zręczny, czyli nie możemy go tak wprowadzać na oślep, co przeciwnicy Zielonego Ładu od razu zinterpretowali jako wycofanie się z tego szaleństwa, a co bardziej dociekliwi zorientowali się, że tu nie chodzi o żadne dobro ludzi i gospodarek, ale o wybory, które liberalne partie mogą przegrać raz za razem, a Trump był tego tylko początkiem. Jakby tych nagłych przemian było mało, to Bruksela też doszła do wniosku, że Unia jest przeregulowana i trzeba coś z tym zrobić, więc teraz Unia będzie walczyć z nadmiarem biurokracji. Moje prywatne zdanie jest takie, że pewnie zaczną od utworzenia komisji do spraw deregulacji, która opracowuje przepisy deregulacyjne. Następnie będą one trafiać do Wielkiej Rady Deregulacji, która będzie rekomendować komisarzom podjęcie działań w sprawach przygotowania nowych uchwał deregulacyjnych. No i tak to sobie będzie działać. Deregulacja oparta na radach, komisjach, komitetach i kolegiach. Najtragiczniejsze w tym wszystkim jest to, że energię odnawialną faktycznie dałoby się wprowadzić bez uszczerbku dla obywateli, gdyby była ona wprowadzana i rozwijana równolegle. Czyli gdyby zielona energia była tania i lepsza od tradycyjnej tak bardzo, że nikt by już nie chciał korzystać z węgla czy gazu, no mielibyśmy wtedy sytuację taką jak z telefonami. Nikt nie zakazywał telefonów na kablu, wszyscy przesiedli się na telefony komórkowe, bo one okazały się po prostu lepsze niż te kablowe. Nasi rządzący niestety wybrali drogę ideologiczną i teraz wszyscy dostajemy za to rachunki.
Goryczy sprawie dodaje też fakt, że sami płacimy za tą bzdurną propagandę. A zrobiliśmy to rękami Komisji Europejskiej, która opłacała ideologów ekologicznych za lobbowanie na rzecz Zielonego Ładu. Więc najpierw zapłaciliśmy za lobbowanie na rzecz niekorzystnych zmian Zielonego Ładu, a teraz płacimy za Zielony Ład, tylko że już w rachunkach. A skąd taki nagły wiatr zmian? Ano ze wspomnianego wcześniej już Donalda Trumpa, który zaraz po wygraniu wyborów wpadł w szał podpisywania rozkazów wykonawczych i ledwo zasiadł w Białym Domu, a podpisał ich ponad 70. Złośliwi od razu zaczęli porównywać spełnienie <laughs> obietnic Trumpa z obietnicami naszego rządu i ich słynnymi 100 obietnic na 100 dni, gdzie ledwo co zostało zrealizowane. Natomiast Trump zaczął z grubej rury i co chciał, od razu zrobił. Zaczął od nielegalnych imigrantów, wycofał Stany z WHO, wycofał Stany z porozumień paryskich, powołał departament DOGE, którego zadaniem jest optymalizacja kosztów i efektywności działania rządu, czy chociażby nakaz odkręcenia wody w Kalifornii, tam gdzie były wielkie pożary, bo okazało się, że przez jakieś idiotyczne regulacje dotyczące m.in. małych rybek nie zarządzali efektywnie wodą i nie mogli jej dostarczać do hydrantów, więc tam wszystko się spaliło, no ale wiadomo, w mediach poszła narracja, że to przez zmiany klimatu. Dodatkowo jeszcze tam był Departament Straży Pożarnej, czy Oddział Straży Pożarnej, który był esencją tego DEI, czyli różnorodność. I różnorodność sprawiła <laughs> tak, że tam policjanci bardziej skupiali się na tym, jakiej są płci, niż na gaszeniu pożarów. Najciekawsze rzeczy, jak się okazało, wyniknęły z działalności DOGE, ale zanim do konkretów, to jeszcze ciekawostka. Sam departament DOGE nie jest niczym nowym. Trump po prostu zrobił rebranding United States Digital Service, czyli takiego naszego Ministerstwa Rozwoju i Technologii, które tam zajmowało się technologią i cyfryzacją usług, a u nas to ministerstwo zajmuje się wymyślaniem coraz to nowych propozycji dopłat dla deweloperów i banków. W każdym razie taki ruch pozwolił DOGOwi bronić się przed oczywistymi atakami ze strony <laughs> demokratów, jakoby nowa instytucja chciała zdobywać nieautoryzowane dostępy do danych. No więc dzięki tej sztuczce z rebrandingiem sąd i demokraci mają teraz mocno utrudnione działanie w zakresie blokowania dostępu do danych, bo USDS działał już od czasów Obamy, a jak się okazało, było co ukrywać. DOGE odkryło, że pieniądze amerykańskich podatników są wręcz wyrzucane w błoto i wydawane w sposób kontrowersyjny, lekko mówiąc, takie jak na przykład 1,5 miliona dolarów na promocję różnorodności miejsc pracy w Serbii, 47 tysięcy dolarów na transopery w Kolumbii, czy 32 tysiące dolarów na Transcomics w Peru. Do tego jeszcze ponad 2 miliony dolarów na aktywistów LGBT i zmianę płci w Gwatemali.
To jeszcze nie byłoby najgorsze, ale okazało się, że pieniądze z USAID trafiły do organizacji terrorystycznych. Tutaj jeden z takich przykładów macie w przywódców Al-Kaidy w namiocie ufundowanym przez USAID. Goryczy sprawie dodaje fakt, że to amerykańskie pieniądze były używane przez tamtejsze agencje do wpływania na wybory na całym świecie. Nam też się dostało z informacji, jakie przekazał Mike Benz u Joe Rogana. Okazuje się, że USA aktywnie walczyło z PiS-em i wysyłało jasne instrukcje opozycji, jak mają się do tego zabierać. Według niego na przykład zrobienie afery z głosowania korespondencyjnego było inicjowane właśnie z USAID. Więc po odkryciu tego, jak Stany swoimi mackami marnowały pieniądze i wpływały na wybory na całym świecie, Musk razem z Trumpem zamknęli USAID, żeby ograniczyć marnowanie pieniędzy i oszczędzić podatnikom zbędnych wydatków. Elon nawet wymyślił, że po tych wszystkich cięciach będą mogli wysłać każdemu obywatelowi $5000 w ramach dywidendy z zaoszczędzonych pieniędzy. Oczywiście każdy kij ma dwa końce i lewicowe organizacje, które działały w Polsce dzięki pieniądzom z USAID, już zaczęły narzekać, że teraz to nasz rząd powinien je finansować po tym, jak Musk odciął ich z finansowania. Jestem ciekaw, jak zmieni się polska i generalnie europejska scena polityczna po odcięciu finansowania tych szkodliwych inicjatyw. No ale zostawmy już świat i zobaczmy, co tam u nas słychać. A u nas słychać <laughs> ciągle to samo, czyli głośne prace nad programem dopłat dla banków i deweloperów. Jak spojrzymy sobie na wykres dostępnych mieszkań na sprzedaż, to znowu wybiliśmy all time high i po noworocznej korekcie, o której sobie zresztą rozmawialiśmy, nie ma już najmniejszego śladu. Prawdopodobnie to było przyczyną do przyspieszenia prac nad dopłatami, a swoją drogą to już się robi niesamowicie żałosne, że Ministerstwo Rozwoju i Technologii i PSL tak przepychają te dopłaty, podczas gdy kompletnie nikt ich nie chce. Oni wychodzą, mówią, będą dopłaty, muszą być dopłaty, musimy do wszystkiego dopłacać. No, nikt poza bankami i deweloperami. Tym też nadludzkim wysiłkiem ministerstwa powstał program Pierwsze Klucze albo Klucz do Mieszkania, bo te dwie nazwy się pojawiały w mediach. No ale jego założenie jest finansowanie tylko nieruchomości z rynku wtórnego do limitu ceny 11 500 metrów złotych za metr kwadratowy. Oczywiście żadne z dużych miast się na to nie łapie, ale za to może skutecznie podnieść średnie ceny nieruchomości, co oczywiście przełoży się też na ceny nowych mieszkań. Pozwoli się też skeszować tym, którzy kupowali mieszkania w szaleństwie podczas Wielkiego Kataru. Zupełnie tak jakby ten program właśnie po to powstał, żeby część osób, może i posłów, mogła się wyprzedać z mieszkań przed wprowadzeniem podatku katastralnego, który to zapewne spowoduje, że pustostany inwestycyjne nagle trafią na rynek i cena tym samym mocno spadnie. Oczywiście Ministerstwo Rozwoju i Technologii nie popełni drugi raz błędu z poprzedniego programu, który został storpedowany i teraz od razu Zapakowali to w pakiet, łącznie z drugą ustawą, która ma zagwarantować 2,5 miliarda na budownictwo komunalne i społeczne, więc będziemy mieli teraz stary mechanizm, o którym już kiedyś sobie mówiliśmy, że jak ktoś będzie chciał zagłosować przeciwko dopłatom dla banków i deweloperów, to zostanie posądzony o to, że nie chce samotnej matce z dzieckiem zapewnić mieszkania komunalnego. A ten program chyba <laughs> najbardziej będzie potrzebny w Łodzi, gdzie fliperzy muszą już mieć naprawdę gorąco, bo liczba dostępnych mieszkań nieustannie rośnie. A teraz przejdźmy do najciekawszych spraw, czyli do złota, czyli jedynego pieniądza, którego rządy nie mogą kontrolować. No może poza krypto, ale tutaj zdania są podzielone. Po wygranej Trumpa i zapowiedzi wprowadzenia ceł na wszystko i wszystkich, Amerykanie rzucili się wręcz na złoto, żeby zdążyć przed potencjalnymi podatkami. Wszyscy nagle zapragnęli mieć swoje złoto u siebie, więc Bank Anglii, które to złoto posiadał, się dosłownie zapchał i teraz nie <laughs> może wydawać złota, a czasami trzeba czekać na jego wydanie nawet 2 miesiące. Oczywiście wywołało to falę pytań o to, czy Bank Anglii w ogóle to złoto posiada, czy może teraz po prostu je gdzieś skupuje po cichu, przywozi i pod okryciem nocy je wydaje. Te obawy plus długie terminy oczekiwania na złoto sprawiły, że na rynku pojawił się lekki niepokój, który wypchnął ceny tego metalu na nowe ATH, co oznacza wzrost w ciągu roku o prawie 45%. A jak niestety wiemy z inwestycyjnego doświadczenia, wszyscy lubią kupować, jak cena rośnie, a już najbardziej lubią kupować, jak cena jest na rekordach. Tego właśnie jesteśmy świadkami teraz. Jak zobaczycie sobie, co się dzieje w Korei, to tamtejsza mennica postanowiła czasowo zawiesić sprzedaż niektórych sztabek ze względu na brak towaru. Jakby tego było mało, to koreańskie banki postanowiły wstrzymać też sprzedaż sztabek srebra, które było drugim wyborem Koreańczyków zaraz po złocie. Tam akurat wynika to z napiętej sytuacji politycznej i nieudanego wprowadzenia stanu wojennego przez prezydenta, ale to też dodaje swoje ziarno do światowego zawirowania z metalami. Do tego dochodzą problemy ze szwajcarskim złotem, gdzie Metalor wprowadził dodatkowe opłaty za uncję, a Agor Herus wstrzymał produkcję 50 i 100 gramowych sztabek. Wszystko to w wyniku olbrzymiego popytu na metal. I żeby nie było, że to są jakieś małe garażowe mennice, to to są jedne z najstarszych mennic zrzeszonych w LBMA. Ale my mamy szczęście i możemy liczyć na naszego złotego prezesa i to, że zadba o nasz polski skarbiec, gdyż ponownie on kupił złoto, tym razem w styczniu dokupił 3,1 tony złota, czyli około 100 tysięcy uncji, zwiększając tym samym nasze rezerwy w tym metalu do 17,6%, a jak pamiętamy, zadeklarował on kiedyś, że docelowo chce, aby złoto stanowiło 20% naszych rezerw.
Więc teraz pytanie, i to też pytanie do Was. Czy czeka nas powtórka na złocie z czasów ostatniego szaleństwa, gdzie cena na giełdzie żyła swoim życiem, a złota fizycznego nigdzie nie było? No chyba że gdzieś ktoś się trafił, no ale wtedy cena była zupełnie absurdalna. Natomiast najważniejszym wydarzeniem w naszym złotym uniwersum będzie kontrola Fortu Knox, którą zapowiedział Trump, a Elon bardzo chętnie ją przeprowadzi, robiąc live streama w internecie. Ostatni oficjalny audyt Fortu Knox odbył się we wrześniu 1974 roku, kiedy to kilku reprezentantów kongresu sprawdzało, czy złoto tam faktycznie się znajduje. Według ostatniego raportu z grudnia 2024 roku powinno się tam znajdować 8133 tony złota. Jak się okaże, że tego złota tam nie ma, albo jest go mniej niż być powinno, to wtedy na złocie mogą się dziać prawdziwe cuda. I to cuda w złym tego słowa znaczeniu. Najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest wtedy zupełne oderwanie się ceny złota papierowego od złota fizycznego i z naszej inwestycyjnej perspektywy doprowadzenia do sytuacji jak z uwolnieniem kursu franka szwajcarskiego. Wtedy to brokerzy anulowali transakcje albo wystawiali dowolne ceny, tłumacząc się tym, że nikt nie jest w stanie dostarczyć prawidłowych kwotowań, więc i oni nie mogą dać nikomu wiarygodnej ceny. Oby do tego nie doszło, chociaż wtedy posiadacze złota fizycznego mogą być bardzo zadowoleni. No i nie byłbym sobą, jakbym nie powiedział o jakiejś teorii spiskowej, a ta z obecnie najciekawszych jest taka, że to właśnie z zapowiadanego audytu Fortu Knox na całym świecie brakuje złota, bo całe złoto jest obecnie ściągane do Stanów, żeby zdążyć przed tym audytem. Czy tak jest? No, czas pokaże. A wracając na ziemię, to na najbliższy czas czekają nas jeszcze spore perypetie z nowym prezydentem Stanów Zjednoczonych, głównie jeśli chodzi o konflikt na Ukrainie, kwestie ceł, no i inflacji, które te cła mogą wywołać. Jeśli się okaże, że inflacja znacząco rośnie, to Fed pewnie będzie musiał podnieść stopy procentowe w kontrze do tego, co wszyscy oczekują, czyli nagłego cięcia stóp procentowych, a to prawdopodobnie spowoduje wzrost wartości dolara i powrót kapitału do Stanów Zjednoczonych, na czym ucierpi pewnie i nasza giełda. Natomiast co do konfliktu na Ukrainie, to giełda już zdyskontowała zawarcie pokoju i był to jeden z najlepiej dających zarobić elementów słynnego Trump Trade, o którym sobie ostatnio rozmawialiśmy. W 3 miesiące WIG Ukraina dał zarobić ponad 100% i doskonale na wykresie widać, kiedy inwestorzy zdecydowali, że to już po wszystkim i należy spodziewać się pokoju. Czy tak faktycznie się stanie? No, czas pokaże, ale jak już widać, że i Unia Europejska zaczęła aktywnie działać na rzecz pokoju, bo się zorientowali, że jakieś porozumienie może zostać zawarte ponad ich głowami. Szczególnie chodzi tutaj o spotkanie Trumpa z Władimirem w Arabii Saudyjskiej.
gdzie jeden ze scenariuszy zakłada podział świata podczas pokoju w taki sposób, że Saudowie kontrolują ropę, Amerykanie dostają metale z Ukrainy, a Rosja kontroluje gaz na Europę. Wszystkiego oczywiście miałaby pilnować Armia Stanów Zjednoczonych. Najciekawsze jest tutaj podejście każdej ze stron, czyli Stanów Zjednoczonych i Unii Europejskiej, do tego pokoju, gdzie Stany Zjednoczone chcą jak najszybszego pokoju, a Unia Europejska chce tylko pokoju poprzez totalną porażkę Rosji, no co się pewnie jednak nie stanie. Ale nie ma co gdybać, lepiej się przygotować i mieć plan na każdą ewentualność. Najważniejsze tylko, żeby nie panikować, tak jak teraz panikują Amerykanie w sprawie jajek, których cena leci na ATH z powodu nakazu wybicia całych stad przez administrację Bidena. Dlatego nie panikujcie, zawsze róbcie krok wstecz, żeby zobaczyć sytuację z szerszej perspektywy, żebyście później nie zostali z zapasem papieru toaletowego na 10 lat, jak się znowu pojawi jakaś panika. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia niebawem.